Naukowcy z Uniwersytetu Stanforda opracowali urządzenie, które może wykorzystywać utratę ciepła do tworzenia energii elektrycznej. To eksperymentalne urządzenie działa na zasadzie podobnej do paneli słonecznych, jednak zamiast promieni słonecznych wykorzystuje ono przepływ ciepła. Jak podano w artykule zamieszczonym w Applied Physics Letters, system wykorzystuje efekt negatywnego oświetlenia. Półprzewodnik na podczerwień wytwarza energię elektryczną, gdy ciepło przepływa z powierzchni urządzenia. Obecnie urządzenie jest w stanie wytworzyć niewielkie ilości prądu, bo około sześćdziesiąt cztery nanowaty na metr kwadratowy. Oczekuje się, że teoretyczne ograniczenie tego urządzenia wyniesie cztery waty na metr kwadratowy, czyli około jeden milion razy więcej niż w pierwszych eksperymentach. Mimo gigantycznego skoku w ilości pozyskiwanej energii nadal jest to o wiele mniej niż są w stanie wyprodukować panele słoneczne. Jednak pomimo tego badania pokazują, że pozyskiwanie energii w ten sposób jest możliwe, a żadne inne urządzenie optoelektroniczne nie jest w stanie wytworzyć elektryczności w ten sposób. Zespół naukowców planuje kontynuować pracę nad urządzeniem i usprawnić jego działanie. Ten nowatorski projekt może zrewolucjonizować pozyskiwanie energii w kosmosie oraz pozwolić na recykling ciepła oddawanego przez promy kosmiczne. Dzieje się tak choćby dlatego, iż istnieje duża różnica temperatur pomiędzy Ziemią a przestrzenią kosmiczną. I nawet w najzimniejszych lokalizacjach naszej planety w dalszym ciągu występuje różnica co najmniej dwustu stopni Celsjusza.